Cześć, siemano, ja jestem Adi, a dzisiaj witam was w kolejnym odcinku z Życia Młodego Rolnika. W dzisiejszym odcinku, jak sami widzicie, jedziemy na targ rolny i będziemy sprzedawać nasze owocki. <laughs> Owocki i warzywa. Także no, lecimy dalej z tymi tu zarabianiem pieniążków. No i jak sami widzicie, no kurczę, nam tutaj spadły niektóre palety, no ale co się dziwić, <laughs> to jednak jakiś pieniążek idzie. No i dobra, teraz pytanie, dlaczego one się nie chcą sprzedawać? Sprzedają się, już mamy w ogóle 10 tysięcy na naszym koncie i jestem, no, <laughs> blady trochę, bo trochę tych pieniędzy będziemy mieć, bo jednak, no, te truskawki, tu trochę sałaty jednak mieliśmy, więc tych pieniążków powinniśmy ładnie, elegancko przytulić i zaraz chyba będzie nawet 10 tysięcy z samych warzyw i owoców. Także no, nie powiem, jest dosyć ciekawie. No, a my mamy jeszcze, kurde, drugą przyczepę tych naszych truskaweczek. I dobra, co tu się dzieje? Oczywiście to jest taki szalony wstęp, no bo ten wstęp, no, trochę będzie trwał, bo wiadomo, będzie trzeba sobie ładnie, elegancko sprzedać naszą soję. Będziemy musieli sprzedać byki. No ale byki dopiero gdzieś w sierpniu sprzedamy, a soję dopiero tutaj teraz w tym naszym czerwcu. Także no będzie grubo. Będzie grubo, będziemy przepalać naszego kumbaja. No i w dzisiejszym odcinku też sobie zrobimy żniwa naszego rzepaku, więc no trochę nam tu zejdzie z tym wszystkim. I oczywiście co, jedna paleta została, trochę pieniążków teraz idzie ku górze. No i musimy trzymać tak ładnie, elegancko paletę. No i fajnie, elegancko. Zarobiliśmy praktycznie 11 tysięcy. Ja jestem zadowolony i widzę, że już, kurde, tutaj tym naszym Internationalem będzie nam ciężko tutaj wyrobić się. No ale nic trudnego dla Adiego. Także no lecimy teraz sobie na gospodarstwo. Będziemy lecieć do Andrzeja na skup z soją. Oczywiście soję musimy wyrzucić na przyczepę. Oczywiście przyczep naszych nie będziemy, jak to powiem, nie będziemy sobie rozszczepiać, tylko po prostu polecimy z dwiema, na jedną wysypiemy no te 3600, no 3 tony i 600 kilo tej soi naszej.
Oczywiście wszystko ładnie jeszcze rośnie, że no rzepaczek jeszcze nam, kurczę, tutaj rośnie, żółciutki jest, no ale tym się nie przejmujemy. Na następnym miesiącu już będziemy mogli ciąć, chociaż i tak, i tak będziemy przewijać czas do oczywiście sierpnia, no bo w sierpniu już wszystko sobie tak uderzymy na poważnie. Te nasze żniwa, żniwa rzepaczane oraz żniwa pszenicy, plus do tego jeszcze owies nam doszedł. No i te prace pożniwne będą się wszystko pojawiać w sierpniu. I dobra. No wiem, po co ja gaszę tego Internationala? Weźmiemy sobie naszego kombajnika i oczywiście widać, że do dupy podjechałem. No ale nam to nie przeszkadza. Trochę w 60 wjedziemy i tak to jest bardzo spracowany ciągnik. Oczywiście jak widać trochę, no, jestem szalony, no ale nic się nie dzieje. Sypiemy na przyczepę tą naszą soję. Zobaczymy w ogóle, ile pieniążków dostaniemy za tą naszą soję w ogóle, jak tutaj wygląda. W sumie, no po te parę złotych więcej nie będziemy mieli co się jechać, więc pojedziemy na elewator naszym kejsikiem i sprzedamy tą naszą soję oczywiście na elewatorze. Forshita już sobie zostawimy tutaj. <laughs> Niech sobie ładnie, elegancko stoi. My sobie i tak, i tak jeszcze w dzisiejszym odcinku no będziemy kosić ten rzepak, no bo jak na razie sobie sprzedajemy nasze plony. I co? Kejsikiem jest już inna kultura jazdy, bo 40 na godzinę jednak szybciej niż MTZ. Także no co, ja się z wami tutaj żegnam. Zaraz widzimy się po cięciu. Już jak będziemy dojeżdżać na skup. Także no, zaraz będę. Dobra, my dojeżdżamy sobie już do tego naszego oczywiście skupu, do elewatorów i będziemy tą naszą soję sprzedawać. Jestem ciekawy, ile po dzisiejszym odcinku powinniśmy mieć pieniążków. Oczywiście, no to nie są takie grube sprzedaże jak w zimę to wypada, że no po paręnaście przyczep, tylko tutaj kurczę jedna przyczepa naszych owocków, no i trochę na przyczepie tej soi. I oczywiście za soję <laughs> dostaliśmy 6,5 tysiąca, to już no naprawdę nie małe pieniądze i na naszym koncie jest stan 21 tysięcy złotych i możliwe, że jakieś nowe nabytki powinny się na dniach nam tutaj ładnie, elegancko pojawić. Więc my sobie wracamy na naszą gospę i widzimy się już w sierpniu.
Tak, już się zobaczymy w sierpniu, nie będę przewijał na odcinku, także no widzimy się już przy żniwach rzepaczanych. Robimy krótkie cięcie. Dobra, już jesteśmy na naszym gospodarstwie, oczywiście już jest sierpień, 8 rano, Forshitek sobie stoi tak jak stał po tym, jak wyrzuciliśmy z niego soję. Forshitek już, no kurde, Forshitek stoi jak stał, no. A Kejsik stoi już wyczekując, aż wjedziemy w rzepak, żeby ten nasz rzepaczek tutaj ładnie, elegancko wykosić. No i co mogę powiedzieć więcej? My sobie jeszcze pójdziemy przed tym, jak zasiądziemy do Forshita i rozpoczniemy żniwa nasze. Wejdziemy sobie do byczków. No i oczywiście nasze byki sprzedajemy. Zarabiamy, no, niemałe pieniądze. Kupujemy, wiadomo, 6. No i w tym momencie mamy całą sumkę, którą zarobiliśmy w wakacje, można tak to powiedzieć, czyli 35 tysięcy złotych na moim koncie. Ja jestem bardzo zadowolony. No i sobie zasiadamy do Forshitka. Oczywiście, jak widzę, już mamy godzinę, kurczę, przepraszam bardzo, mamy minutę prawie już ósmą odcinka, więc no chwilę nam zajął ten tak zwany nasz począteczek, a sami widzicie, że ten początek był bardzo zakręcony, no ale wyszedł jak wyszedł, mi się podobał, wam możliwe, że też się spodoba. No i oczywiście lecimy z żniwami już na naszym kanale. W dzisiejszym odcinku, no, dzień z żniw rzepaczanych, jutro będzie dzień z żniw pszenicy. No i oczywiście pszeniczkę sobie ładnie, elegancko wykosimy, bo czemu by nie. Wiadomo, nasze byki no mają bardzo mało słomy, czyli nie mają nic, więc będziemy musieli z pszenicy od razu tą słomę no w jakiś sposób zebrać. Ale zobaczymy, jak to w ogóle wypali. Ale mam nadzieję, że będzie dobrze. I ogólnie, no zazwyczaj to mówię w trzeciej lub czwartej minucie odcinka, no ale w dzisiejszym odcinku powiem to o dziewiątej minucie odcinka, bo sami wiecie, że podgląd mam po prawej stronie, wszystko ładnie, elegancko widzę. Wiem, że chyba nawet nie słyszycie Forshita, więc to szybko naprawimy. I ten nasz kombaj ładnie, elegancko podgłośnimy, żebyście, kurczę, słyszeli jakieś dźwięki z gry. No i oczywiście zapraszam Was do zostawienia subskrypcji na moim kanale, bo takich akcji, jakie były dzisiaj na początku odcinka, jest bardzo mało, ale no, <laughs> One mogą was zachęcić do zostawienia subskrypcji na tym kanale z dzwoneczkiem, żeby was nie ominęło więcej takich szybkich akcji ze sprzedażami wiosennymi, letnimi można już powiedzieć. O, no i takich akcji jak walnięcie w drzewo headerem i będziemy zaraz giąć kosę, no to tam mniejsza. No a i jeszcze oczywiście zapraszam do zostawienia łapeczki w górę pod tym filmem. Jeżeli wam się spodoba, zostańcie do końca. Napiszcie jakiś komentarz, co bym mógł jakoś zmienić, żeby lepiej wam się oglądało moje filmy. No i oczywiście zajrzyjcie w opis, tam macie link do Discorda, na którym siedzę na live'ach i możecie ze mną gadać, bo live'y też na moim kanale się odbywają. Oczywiście, jeżeli jesteście już w opisie, no to jeszcze możecie wbić do Karolka i Czitosa na kanał. No tam zostawić subskrypcję, zobaczyć ich filmiki. Oczywiście już mówię, że chłopaki będą od nowa nagrywać, także no wyczekujcie ich nagrywek. No i to tak wygląda. Dobra, ogólnie tego rzepaku jestem ciekawy, ile uzbieramy. Może to tego nie będzie dużo, no ale zawsze coś. Jakiś pieniążek wpadnie na zimę. Oczywiście widzę tutaj, kurczę, że trawa nam urosła i też będziemy mogli za niedługo robić drugi pokos. No w sumie to jest sierpień. No to ten drugi pokos wypadałoby zrobić, żeby nasze byczki miały co jeść. No i chyba w tym sezonie nawet zrobimy 3 pokosy. No i ja się bardzo, kurczę, cieszę, że taka rzecz mi się, no tutaj mi się uda taką rzecz ogarnąć. Oczywiście co? 60 z zgrabiarką jak stała, tak stoi. MTZ-cik w naszej stodole też stoi i czeka, <laughs> żeby nim się zaopiekować. No ale nie wszystko naraz. I po pierwszym okrążeniu mamy 52% w zbiorniku. No i teraz lecimy drugie okrążenie. Chyba nie, powinniśmy dać radę okrążyć te nasze pole jeszcze dookoła. Oczywiście oporowe żniwa, bo czemu by nie. Oczywiście, jak to bywa u mnie, WOP na 30. Nie ma.
Oczywiście sobie zajedziemy, o, gdzieś z taką perspektywę. Zrobimy screena. No i jestem, kurczę, zadowolony, bo zaczynam znowu robić jakieś takie, no, nieprofesjonalne miniaturki, no ale jakieś miniaturki na moim kanale się pojawiają. Oczywiście ten odcinek będzie na poniedziałek. Wczoraj mieliście odcinek, przedwczoraj mieliście dzień wolny od mojego kanału, ale w piątek za to mieliście live'a. No prawie 4-godzinny live, więc no może w tym tygodniu, jak się uda, no to też odpalimy live'a w niedzielę, bo oczywiście oglądacie to w poniedziałek, więc to jest nowy tydzień, więc w tym tygodniu powinien być w niedzielę live'ik. Może samemu, może z ekipą. Zobaczymy, jak to będzie wyglądało. My na razie sobie się zajmujemy koszeniem tego naszego rzepaku. Oczywiście dzisiejszy odcinek może być troszeczkę dłuższy, no ale bardziej wartościowy. Tak mi się, kurczę, wydaje. Już, kurde, beknąć chciałem, no ale powstrzymałem się. Chociaż i tak to wam powiedziałem, więc przepraszam. Będę lepszym człowiekiem po prostu i tyle. No. Forcitek jak zawsze mnie nie zawodzi, chociaż dopiero zaczęliśmy żniwa, <laughs> ale i tak mam nadzieję, że on się nie zepsuje i dotrzyma mi no po prostu do końca tych żniw. No i zapomniałem w ogóle, jaki on ma duży zbiornik, ale on chyba ma 4200 pojemności zbiornika, więc no będzie kozacko, kozacko. Tak samo, że no tutaj widzę, że mi się wszystkie żniwa nawarstwiły naraz, czyli rzepak, pszenica, owies będą naraz koszone, chociaż zobaczymy, jak to w ogóle będzie wychodzić w odcinkach, bo wiadomo, że będę chciał też jak najszybciej zasiać rzepak, oczywiście po pszenicy, więc po pszenicy będziemy chyba szybko cisnąć z pracami tam pożniwnymi, chociaż zobaczymy, jak to będzie wyglądać, bo to też mogę mówić taka, wiecie, jak starzy widzowie wiedzą, jaki ja jestem pokręcony, także no może być tak, że rzepak <laughs> zasiejemy na końcu sierpnia, tak żeby było na styk.
Bo wiadomo, że no, w tym sierpniu trochę robót będzie, a może jakieś nowe nabytki się pojawią, to tym bardziej tych robót będzie coraz więcej. I no, muszę obmyślić plan, jakie to kurcze nabytki pierwsze kupić, bo wiadomo, że chciałem kupić ładowarkę na nasze gospodarstwo. Oczywiście zjeżdżamy sobie i będziemy sypać na naszą przyczepę. Pierwszy taki zbiornik 99%. No oczywiście wypadałoby lepiej trafić rurą na przyczepę i tutaj patrzymy, owies, no rzadki trochę jest, no ale jakiś będzie. No i wiadomo, że słoma z owsa też jako taka będzie. Ziemniaczki ładne, eleganckie urosły. Zobaczymy, ile to sypnie w ogóle tych ziemniaków. Ale miejmy nadzieję, że źle na tym nie wypadniemy. Dobra, my lecimy po drugi zbiornik naszego rzepaku. Mam nadzieję, że się uda umucić drugi zbiornik, chociaż to co widzę, to w 100% powinniśmy ten drugi zbiornik mieć i nie powinniśmy narzekać. Także no lecimy. Chociaż może jeszcze wstrzymamy się ze sprzedażą 30 i kupnem jakiejś ładowarki, bo 30 nasza przecież z tymi balotami naszymi nieszczęsnymi daje radę. Wiadomo, jakbym prasę zmienił, no to bym musiał wtedy zmienić 30 na ładowarkę, bo by na pewno nie dała tak dobrze zbitych bel, jak przy innych prasach podnieść. Także no tak to wygląda. I co? My sobie tu ciśniemy. Oczywiście motowidła najwyżej powinny być przy tym rzepaku, bo one tylko powinny nagarniać ten nasz rzepak, bo jeżeli dajemy na dole, no to bardziej nam się ten rzepak wysypuje i nie daje tego rezultatu, ale nie będziemy nic zmieniać przy tym naszym headerze, bo jeszcze coś się rozleci i będziemy płakać. I dobra, w jedną stronę ile? 700 kilo powinniśmy mieć? No chyba te 700 kilo będziemy mieć. No i ja jestem, no można tak to powiedzieć, zadowolony. Bo to jednak rzepak w tym sezonie nam plonuje. No bo porównując sobie to, co było sezon temu, no to no trochę przymało tego rzepaku było. <laughs> Ale dobrze jest jak jest. My się cieszymy, że jakaś robota w polu jest i się nie nudzimy. Wy widzowie macie co oglądać. Ta seria idzie no coraz bardziej do przodu, bo ja jeszcze kurczę nie miałem nigdy tylu pieniążków w no przy zimowym odcinku. Zazwyczaj miałem takie pieniążki, pułap do 40 do 50 tysięcy, a tutaj kurczę jednak mamy już 35 tysięcy w letnim odcinku, więc no aż tak źle to nie wygląda. No i co? No i my lecimy. Możliwe, że będzie jeszcze jeden zbiornik, możliwe, że będzie jeszcze jeden zbiornik i troszkę. <laughs> Więc no na jedną przyczepę chyba nie zmieścimy tego, bo to jest 5 i coś tony, 5 chyba 600 albo 5200, coś takiego. I chyba wiem, na co wydamy nasze pierwsze pieniążki. Chociaż w tym sezonie aż tak dużo się tego zboża nam no, nie będziemy mieć gdzie siać tyle tego naszego zboża, skoro no, sami widzicie, jak to kurczę wygląda. Jeżeli, no w sumie do ziemniaków by się przyczepa nowa przydała. No ale tutaj mam jeszcze parę innych inwestycji na myśli, bo tutaj do naszego Internationala by trzeba powymieniać parę naszych maszynek. I mam nadzieję, że jakoś damy radę je wymienić, no bo czemu by nie? Żeby nasz Internationalek jednak no, z większymi, bardziej gabarytowymi maszynami jeździł niż tym naszym na przykład gruberkiem, chociaż gruberek na razie zostanie, bo to jest do bezorkowej uprawy, więc on i tak idzie na głęboko i no po prostu Internationalek ma co robić przy nim, nie ukrywam. Sprawia mi to przyjemność, że ten Internationalek czuje, że coś robi, a nie tylko jeździ. Ale tutaj mam na myśli wymianę innych maszyn. Możliwe, że wymienimy w tym sezonie talerzówkę. A co jeszcze wymienimy do tego? No to sami się dowiecie już w następnych odcinkach. Znaczy w następnym odcinku na pewno nie. No ale w odcinkach dalszych.
Już się dowiecie na spokojnie. Dobra, my sobie tutaj lecimy. Chociaż za 35 tysięcy bym kupił jakąś ładowarkę, 30 bym do tego sprzedał, no to by jakieś pieniążki były, no ale zobaczymy, jak to będzie ogólnie wyglądać. Dobra, tutaj lecimy, tu, tu, tu. No i chyba będzie około 3 ton. No, będziemy mieć około 6 ton z hektara. No, w sumie tutaj jest 70 arów, więc no będziemy mieć około, <laughs> no nie wiem, jeszcze 3 tony w zbiorniku powinniśmy mieć tego naszego rzepaku. Czy narzekam? Nie. Czy jestem zadowolony? Tak. No bo już to przeliczam na pieniążki i tu jakieś 6000 nam wpadnie z palcem, no nie powiem gdzie. I będziemy mieć jakieś nowe inwestycje w <laughs> naszym oczywiście farmingowym życiu. A inwestycji, kurczę, tutaj się namnożyło więcej niż myślałem. Dobra, lecimy sobie. No oczywiście tutaj te nasze ostatni pokosik. No i chyba no zbiornika pełnego nie będziemy mieć, no ale zawsze coś się tutaj nam uzbiera. Dobra, tutaj International stoi z tą przyczepą. Nie wiem, czy będziemy podjeżdżać do Internationala, czy nie. Ale mi się wydaje, że chyba tak. No bo zostawimy sobie już przed gospodarstwem nasz kombajn, żeby już w następnym odcinku ruszać z żniwami pszenicy od razu pełną parą, bo wiadomo, następny odcinek będzie z żniw pszenicy, z prasowania i zwożenia bel słomy, bo chciałbym ogólnie nie to, że zobaczyć, ile tej słomy będziemy mieć, no ale chciałbym mieć u byków pościelone, no bo wtedy wiadomo będzie, że nasze byczki będą miały no sucho, a nie mokro i będą sobie żyły w spokoju i będą produkować nam gnój. Także no jest bardzo dobrze. Mamy w sumie tyle samo <laughs> w zbiorniku, tyle ile zaczynaliśmy z soją. Także no będzie to dosyć ciekawie. Ale ja to tam nie ukrywam, morda mi się cieszy, że praktycznie mamy 6,5 tony, tak można powiedzieć. Prawie 7 ton rzepaku.
No to już jakieś tam pieniądze na nowe inwestycje, a w następnym sezonie zobaczycie, że tych inwestycji na, no tak można powiedzieć, maj, kwiecień, maj będzie dosyć sporo. I co? I to tutaj się nam na jednej przyczepie zmieści? Nie, i 100 kilo nie weszło na naszą przyczepę. Także no, śmiesznie. No musimy sobie kupić jeszcze jedną przyczepę taką większą, żeby w razie W, no to na jedną przyczepę się nam to mieściło. Oczywiście forshitka tutaj gdzieś sobie ładnie, elegancko zostawimy. Opuścimy header. Zabieramy wszystkie klucze, gasimy. Zabieramy klucze. Oczywiście zamykamy. No, do Internationala zaraz podejdę. Zwalę to do silosu, ale muszę silos najpierw przygotować, a ja się z wami żegnam do następnego odcinka już niebawem, bo nie wiem, czy będzie on we wtorek, czy w środę, także no, wyczekujcie. Zapraszam do subskrypcji z dzwoneczkiem. A w dzisiejszym odcinku będzie hashtag nara, bo to już końcówka odcinka, także na razie, trzymajcie się, cześć.